Z nami Nikodem z piekła rodem Jeżewski. Najbardziej wyczekiwany powrót od czasów przejścia na emeryturę Tysona Fury'ego. Szykuje się powrót na gali w Sopocie, tak? 12 kwietnia. Opowiadaj, co tam się dzieje u ciebie i co się działo od czasu zawieszenia kariery, bo to rok od ostatniej walki minął. Nie wiem, ile od tego zawieszenia kariery, ale co tam się u ciebie działo?
Cześć, mój ulubiony reporterze bokserski, pięściarski, przepraszam. Drogi Michale, witam Ciebie i wszystkich, którzy umilą sobie te parę chwil moim głosem. Troszeczkę miałem problemów prywatnych, troszeczkę problemów sportowych. I stąd była informacja taka, że zawiesiłem swoją karierę. Jest mi bardzo miło i jestem również miło zaskoczony. Mam nadzieję, że Ty też tym, że udało się tak, że tak powiem, rozwiązać mi kilka problemów i osobistych, i sportowych, które blokowały, że tak powiem, mnie. No i uda mi się powrócić do tego ringu. Niestety znowu po roku czasu, niestety, bo rok czasu to może być niedużo dla zwykłego człowieka, ale dla sportowca to jest ogrom czasu. No i tyle. I po prostu ostatecznie wracam 12 kwietnia między liny.
No dobra, a waga Bridger, bo zawsze się śmiałeś ze mnie, że gruby jestem. Ja teraz ważę 95. Ile ważysz?
Ty możesz ważyć nawet 97, to i tak będziesz gruby, to się nic nie zmieni. Tutaj sylwetka twoja zostanie taka, jaka wiesz, jaka będzie.
<laughs>
No.
Jaka polo jest, kiedyś ci pokażę, ale no dobra, ile ważysz?
Już lepiej nic nie pokazuj, bo pamiętaj, że to się nagrywa.
Ile ważysz?
Słuchaj, na ten moment ważę 101 kg, jestem naprawdę w dobrym treningu, mocnym treningu. W tym momencie schodzę z siły, zaczynam już coraz więcej sparować. Powiem szczerze, że był taki okres w święta, że naprawdę odrzuciłem, obraziłem się troszeczkę na sport, obraziłem się troszeczkę na trenowanie i typowo sobie jadłem gdzieś tam, folgowałem z różnymi rzeczami i po prostu jedzenia nie było końca, że tak powiem, także waga moja już była w granicach 112-113 kg i czułem się bardzo źle. Także no po prostu sport daje mi teraz powrót do, że tak powiem, do normalności tego wszystkiego i myślę, że zrobię wszystko, żeby pokazać jeszcze raz wersję agresywną samego siebie i bardzo bym chciał po prostu być już w ringu. No cały czas mam ten głód, wiesz, wszystko inne można mi naprawdę odebrać, ale na pewno nie głodu, który mam cały czas w sobie i tyle. A co będzie, no to zobaczymy. No i jestem na pewno chętny, żeby kontynuować całą tą drogę wojownika.
Ale waga Bridger czy ciężka, jak to wygląda? Bo tam...
Nie, Bridger, przepraszam, nie odpowiedziałem Ci ostatecznie na to wszystko. Waga Bridger, tam są cały czas furtki, żeby coś fajnego zrobić. Jest ona doceniana i niedoceniana ta waga, jedni mówią o niej dobrze, drudzy mówią źle. Mimo żeby było ciężko na ten moment, oczywiście jakby trzeba było, za tak jakby była taka potrzeba zrobienia, to oczywiście robiłbym tą kategorię wagową cruiser, ale na ten moment, jeżeli jest ta kategoria pomiędzy, czyli Bridger, no to chcesz skorzystać z tej furtki i ważyć w tej kategorii 100 kg, tak?
Kurde, tradycyjny polski pas frankofoński chyba zaraz będzie wolny, bo Adam Balski jak zmierzy się z Diablo, to chyba zwolni ten pas. Nie było jakichś podchodów?
A nie wiem, a tak? Tak, to już polski pas jest, mówisz, tylko polski.
No. To chyba Adaś miał ostatnio ten pas frankofoński. No.
Wiesz co, nawet nie interesowałem się, kto go ma tak naprawdę, wiesz, ja mówię, dla mnie najważniejszy jest powrót, że tak powiem, między liny, bo sparowanie, trenowanie to jest jedna rzecz, a sama walka to jest druga. Ja dokładnie o tym wiem. Nic się u mnie nie zmieniło. Cały czas bardzo mocno szanuję trening, cały czas poświęcam, że tak powiem, tyle, ile mogę dla tego treningu. Wyciągam jak najwięcej, wciąż się uczę i nic się nie zmieniło. Cały czas jest w cudzysłowie miłość pomiędzy mną a Rafałem Kałużnym. Cały czas on bardziej mnie stopuje, żebym już przestał i zszedł z tej sali, niż namawiał mnie do treningów, także no co, no spróbujmy jeszcze raz, tak?
Mhm. A jak widzisz na przykład, bo zobacz, teraz prawdopodobnie o pas interim zaboksują Diablo i Balski. Z Diablo sparowałeś, z Balskim miałeś walczyć, przymierzałeś od tych pojedynków. Diablo też rzucałeś zresztą wyzwanie. Jak widzisz tą walkę w ogóle? Jako walkę mistrzowską.
Bardzo mocno kibicuję Adamowi. Myślę, że dobrze przygotowany Adam da sobie spokojnie radę z Włodarczykiem. Prywatnie nie ukrywam, dla mnie ten człowiek jest, no nie chcę tutaj używać jakichś epitetów, aczkolwiek bardzo go nie lubię prywatnie. Oczywiście jest to były mistrz świata, w jakiś większy czy mniejszy sposób zasłużył on się polskiemu pięściarstwu i tego nie można mu zabrać. Aczkolwiek w tej walce kibicuję Adamowi Balskiemu. Myślę, że spokojnie przygotowany da sobie radę. Myślę, że tam już troszeczkę z tamtej drugiej strony już ten Włodarczyk jest z drugiej strony rzeki, że tak powiem.
No dobrze, ale jak patrzysz sobie na ten fakt właśnie, że o pas WBC, tymczasowo, ale o pas WBC walczą Adam Balski i z drugiej strony Krzysztof Włodarczyk, który kiedyś był świetnym pięściarzem, no ale już ma, nie wiem, chyba 40 parę lat, tak? Już jest wiadomo po tej drugiej stronie rzeki raczej, takiej bokserskiej, no to nie myślisz sobie, że no, w takim wypadku ten pas mistrzowski jest gdzieś tam w twoim zasięgu? To cię jakoś motywuje taka myśl, czy nie?
Wiesz co, patrząc na ten pas czy na każdy inny, wiesz co, jeżeli ja bym miał jakieś, nie wiem, w stosunku do swojej osoby jakieś, nie wiem, że widział gdzieś, że jestem dużo niżej niż poziom, że tak powiem, mistrzowski, czy nie byłoby możliwości wypracowania tego poziomu, no to bym po prostu o takich rzeczach nie mówił. Ale ja cały czas mówię o tym, że ja wiem, że jestem w stanie nawiązać solidną walkę jeszcze z czołówką. Ja nie mówię o tym, bo jakieś obietnice polskich pięściarzy na zasadzie niedługo będę mistrzem świata albo coś, to tutaj, wiesz, mnie nigdy nie grzało, nie rajcowało, ale nawet przykład Maćka Sulęckiego już skreślonego przez pewne osoby, nagle wyjeżdża i przywozi bardzo ważny pas do Polski. To jest przykład tego, że naprawdę nie można w sporcie i w życiu się poddawać i trzeba iść przed siebie. Także to jest świetny przykład na to. Ja z tego przykładu biorę bardzo dużo energii i tak samo patrzę do przodu i przede wszystkim dla mnie liczy się powrót do ringu. A co będzie dalej, jeżeli będzie tylko możliwość zaboksowania o jakiś pas, no to oczywiście jedziemy i robimy. No i tyle. Mam nadzieję, że po prostu taka sytuacja będzie, żeby się jeszcze pokazać.
A mówię, nie, z mojej strony nie ma żadnych przeciwwskazań, uważam, że nie jestem ani lepszy, ani gorszy od zawodników, którzy boksują od takie tytuły, tak?
Mhm. A słuchaj, a tych Polaków masz gdzieś tam na swoim celowniku, bo kiedyś wspominałeś chyba o walce z Łukaszem Różańskim, nie wiem, czy to ty, czy Krystian Karzyszka, jakieś takie walki ci się z Polakami marzą?
Wiesz co, Marzum to jest dużo powiedziane. Jeżeli chodzi o walkę z Łukaszem, to wiesz, no to tam pojawił się jakiś plakat, pojawiło się jakieś delikatnie szturanie z mojej czy naszej strony, z ich strony pojawiło się jakieś wielce oburzenie, jakbyśmy nie wiadomo jak ich obrazili. Dzisiaj on sobie tam opowiada, że wiesz, że teraz to jest to, że wiesz, że on ma 115 kilo i teraz wiesz, teraz on tam poprzestawia wagę ciężką. Mnie to nie interesują takie rozmowy, wiesz, on sobie może opowiadać tam jakieś rzeczy. Ja już nawet nie jestem zainteresowany walką z nim. Słuchaj, był w wadze Bridger, miał fajną okazję zaboksować, uważam, ze mną, z mocnym chłopakiem polskim innym, fajną walkę zrobić. Nie chcieli tego, niech idą, niech robią swoje. Wszystkiego dobrego i tyle, no niech się bawią.
Jasne. Dobra, wracasz na gali, gdzie w pojedynku wieczoru walczy Kasper Meyna i Mariusz Wach. Jak to widzisz ten pojedynek?
Wiesz co, troszeczkę odpowiem Ci inaczej, bo tak naprawdę ja się nauczyłem troszeczkę egoizmu w sporcie i zawsze w tym większym procencie trzeba patrzeć na siebie i jak jest 10 walk na rozpisce, to zawsze interesuje mnie tylko moja i tak naprawdę jedyne, co mogę Ciebie zapytać na temat tej walki, to co to za różnica, który z nich wygra, weź mi powiedz.
Będzie mistrz Polski, wagi ciężkiej.
No i teraz pytanie, co dalej. No dla mnie zawsze jest pytanie, co dalej, wiesz, bo po walce z Adamem Kownackim myślałem, że gdzieś tam będzie jakiś wow, ale dla mnie tutaj, wiesz, walka z Wachem to oczywiście jest Wach super zasłużony nazwisko polskie i będzie musiał po prostu Krystian, przepraszam, nie Krystian, tylko Krystian też namówić, przepraszam, Kaspra do tego, żeby w bardzo fajnym stylu wygrał Kasper tą walkę z Wachem, bo i żadna inna opcja tutaj nic nie daje, że tak powiem, w rozrachunku końcowym.
Kasper.
Także no, tylko spektakularna wygrana nad Wachem może gdzieś być dostrzegnięta, jeżeli chodzi o boks zawodowy na świecie. No bo chyba mówimy tutaj już teraz o świecie, a nie o Polsce, bo jeżeli chodzi o Polskę, to raczej myślę, że Kasper będzie miał problem skrzyżować się z jakimś innym Polakiem, tak?
Damian chyba się takim naturalnym rywalem jawi, nie?
No tak, tylko że wiesz, no to o tej walce z Damianem już tam i mówią, mi się przepychają wszystko, a jednak do niej nie dochodzi.
Aha.
Gdzieś tam nawet ostatnio chyba Krystian, będąc na wyjeździe, gdzieś tam się spotkał z obozem Damiana i dalej z tych rozmów nic nie wynika, także rozmowa to jest raz, walka to jest dwa. Ja mówię, zostańmy jednak przy tym, że wszyscy walczymy 12 kwietnia, jeżeli chodzi o naszą grupę, a kto ma jakie plany, to już są, wiesz, to już raczej jest pytanie do nich, bo mimo tego, że jesteśmy z jednej grupy, to ja nie mam pojęcia, wiesz, tak naprawdę, co oni tam mają za plany. Nie bardzo mnie to interesuje, że tak powiem, nie?
Właśnie tak, poczekaj, Nikodem, z ciekawości, między tobą a Kacprem jest jakaś zła krew po tej walce z Kownackim? Pamiętam, że Kacper chyba miał jakieś pretensje do ciebie, że ty byłeś w obozie Kownackiego, czy nie?
Przecież to głupota, przecież to głupota, nie nazywajmy w ogóle tego jakimiś obozami, wiesz, to głupota wyssana z palca, którą jacyś ludzie gdzieś tam napędzili, narobili, wiesz, jakieś głupot temu chłopakowi w głowie. Przecież Kacper prywatnie nawet teraz, bodajże tydzień temu był u nas na sali i przyszedł i sparował i przybijamy piątki i sparujemy. To jakaś głupota, ktoś mu coś nagadał, wiesz. Jeżeli wyszła taka sytuacja, ja sam byłem zaskoczony tym przyjazdem tego Kownackiego i tym, że z nami sparował, ja po prostu skorzystałem jako zawodnik ze świetnego sparring partnera, którego nikt nigdy by mi, że tak powiem, nie opłacił i nie ściągnął do Polski, a nawet jasne sygnały były z mojej strony, że no, ten Adam, z którym sparuję, to już chyba nie jest ten Adam, którego oglądaliśmy wcześniej w tych mocnych amerykańskich pojedynkach. I tyle. Także pytali, zaczepiali, na końcu stworzyli jakieś nie wiadomo historię, że my komuś pomagamy czy coś. Później odklejali jakieś rozmowy, że jednak to nie było tak, nie powiedzieli, wiesz, to jakieś głupie są rzeczy wymyślone. Wiesz co, ja zawsze jestem taki, że i to nie ja nigdy do nikogo na salę nie przychodziłem, tylko zawsze ktoś przychodzi do nas na salę, a ja po prostu z każdego sparring partnera się cieszę, bo u nas w Polsce prosta jest sprawa. Możesz trenować sobie z każdym, ale z sparring partnerami uważam, że w każdej wadze już są teraz problemy, a nie każdy posiada fundusze na to, żeby naprawdę ściągać zawodników top, jeżeli chodzi o sparingi. No, z sparingami w Polsce jest problem od zawsze i pewnie taki będzie. No.
A ciebie zaskoczył przebieg tego pojedynku, nawet nie wynik, tylko przebieg, że tak szybko się Kacper po Adamie przejechał, bo ty byłeś z Adamem na sali, spodziewałeś się aż takiego szturmu, takiej szybkiej czasówki?
To wiesz co, wracając gdzieś tam, wiesz, to już rok czasu minął,
No.
wydaje mi się, że rozmawiamy, wiesz, o czymś, co już było dawno i dawno i nieprawda, jak to się mówi, aczkolwiek jedyna rzecz, która zdziwiła mnie prywatnie, osobiście, to tylko zachowanie Adama, który po prostu zachował się walcząc jak na ulicy, że po prostu wziął rozbieg, pobiegł na 100 metrów, dostał kontrę i wiesz, jak chłopak pod dyskoteką i się to skończyło.
No.
Świetnie się zachował Kacper w tej sytuacji, pokazał zimną krew troszeczkę można powiedzieć, pokazał, że ma czym uderzyć i tyle. I tam nie było żadnych pretensji, no po prostu no, Adam pobiegł, dostał w cymbał i tak się skończyło. No brzydko mówiąc, no nie powinien na takim poziomie, z takim doświadczeniem, wydaje mi się, tak rozpocząć pojedynku. Tak mi się wydaje, no. Nie wiem, co chciał zrobić.
Nikodem, słuchaj, bo mówisz ty o podcinaniu skrzydeł, o powrotach na ring i tak dalej, tobie tak chyba mocno podcięły skrzydła, przynajmniej jeśli chodzi o kibiców, o optykę ze strony kibiców, ta porażka z Okoli, nie? Tam był ten taniec i czasówka. Jak patrzę na to teraz...
Już nie, Michał, już nie. Michał, ja tego...
No dobra, ale nie, ale to już przejdźmy, to już wiadomo, już dawno temu, ale o co innego chcę zapytać. Jak patrzysz teraz na to, co potem zrobił Okoli z Polakami, co zrobi teraz w kategorii ciężkiej, ty widzisz, że to jest jakiś kandydat, nie wiem, na tytuł mistrza świata kategorii ciężkiej, że się tam odnajdzie?
Bo to jest...
Michu, wracając do mnie, po pierwsze, ja sobie sam zrobiłem krzywdę, bo nie potrafiłem zrozumieć tego, że do walki mistrzowskiej nie można sobie podejść z biegu bez przygotowania 100%.
Właśnie, słuchaj, Bacon się o tym teraz przekonał, nie? Martin Bacon.
Na przykład, tylko też różnica między nami, ja zarobiłem bardzo dobre pieniądze jak na polskie warunki.
No.
On zarobił kolosalne pieniądze w stosunku, że tak powiem, do polskich warunków. To jest raz. Tylko że różnica jest tego typu, że wiesz, to polski kibic miał troszeczkę pretensje do mnie, a później zobaczyli tak naprawdę, z kim Nikodem Jeżewski walczył i kim jest ten niesamowity Okolie, tak? Ja też później z czasem miałem bardzo duże problemy gdzieś tam pozbierać się z tego psychicznie, bo nie chodzi o fizykę, tylko o psychikę, a później tak naprawdę zdałem sobie sprawę, że to nawet z każdego knockdownu to ja wstawałem, a ilu zawodników tak naprawdę nie podnosi się po jego ciosach albo ma problem dłuższy czas po prostu podnieść się. Także no, zostawmy już to, co było. Jeżeli chodzi o samego Okoliego, to po prostu no, to była dla mnie bardzo duża nauka jako dla sportowca, bardzo duża nauka jako dla człowieka, bardzo dużo z tego wyciągnąłem. Dodatkowo spełniłem też, nie oszukujmy się, jakieś swoje marzenia, tak? Bo ilu zawodników jest, dochodzi do tam, nie wiem, powiedzmy 25, 30, 0, cały czas liczą na jakąś niesamowitą walkę, że w końcu zarobią, że troszeczkę im się cofnie, chociaż z tego boksu ja zawsze mówię, że nie do końca zarabiamy, tylko cofają nam się jakieś koszta, które włożyliśmy przez tyle lat. No to gdzieś tam mogę śmiało powiedzieć, że gdzieś jedno z tych marzeń spełniłem, bo oczywiście zaboksowałem z poważnym zawodnikiem, zaboksowałem o poważny tytuł, zaboksowałem o poważne pieniądze, bo nie zapominajmy, no boks to jest i sport, i biznes, i patrzymy na to i sportowo, i biznesowo. I to czy zapytasz, czy sportowca, a tym bardziej promotora, to się musi wszystko składać w jedno, tak? No nikt nie przyjedzie za 10 zł do Polski, ani nikt za 10 zł z Polski nie wyjedzie. No nie oszukujmy się.
Wiesz co, tak sobie teraz pomyślałem, już taka zupełnie luźna refleksja, że zobacz, że teraz Bakole niektórzy chwalą, że tak szybko przyjął tą walkę w ostatniej chwili. W zasadzie wszyscy go rozgrzeszają po tej porażce. Mówią, że nic się nie stało, bo przegrał, bo w ostatniej chwili przyjął walkę. Ty też praktycznie chyba tydzień, nawet nie tydzień przyjąłeś przed tym pojedynkiem. Pamiętam, że tydzień wcześniej była walka z Cieślakiem, Cieślakowi proponowano, Cieślak nie chciał, no bo on tam był wysoko w rankingu i ty chyba tak, no też, nie wiem, kilka dni przed walką przyjąłeś ten pojedynek, nie? Ile to było?
Tak, to chodziło przede wszystkim o Krzyśka Głowackiego. Krzysiek Głowacki nie mógł polecieć i teraz w stawce był Cieślak albo Jeżewski.
No.
No i nie dogadali się z Cieślakiem, dogadali się ze mną i tyle. I po prostu no, po mojej walce wtedy nie pamiętam, czy Michał po prostu od razu później miał walkę po mnie, czy później też boksował z nim, bo przecież
Bo on chyba miał tydzień przed tym terminem, miał walkę tutaj w Polsce na gali i no.
no. Ale ja mówię, że Michał też po mnie boksował przecież z Okolim, tak?
No, tak, tak.
I co prawda nie walka dłużej trwała, ale nie wiem, czy patrząc na to wszystko, czy mniej, czy więcej zebrał ode mnie, bo też zebrał mnóstwo, patrząc na to zdrowotnie tylko. No nie oszukujmy się, Okoli jest takim troszeczkę jak to powiedzieć delikatnie, wybrykiem natury, bo jest niesamowite, ma warunki fizyczne, niesamowicie ścinał tą wagę, potrafił ją ścinać, na samej walce wyglądał zupełnie inaczej niż na wadze, no, wielu Polaków się o tym przekonało, także no i wielu, myślę, że nie dzielmy tutaj na Polaków, nie Polaków, wielu pięściarzy się o tym przekonało i myślę, że jeszcze wielu się przekona.
To Łukasz to samo mówił, no.
Jest ciekawą postacią, zdobył pasy w Cruiser, pas Bridger, teraz chce jeszcze spróbować ciężkiej, także no jak to będzie pas jeszcze w ciężkiej, no to w ogóle ciekawa postać, tak? Będę mógł kiedyś powiedzieć śmiało.
A tak, ale wracając do pytania, on ma w twoim zdaniem szansę w ciężkiej, bo to naprawdę taki bydlak jest, tak, no kawał bydlaka teraz fizycznie.
No a dlaczego nie? Ale powiedz mi, dlaczego by nie miał mieć szansy, bo co?
Nie, no bo moim zdaniem to jest ciekawy dodatek do ciężkiej, bardzo.
Bo wszystko, wiesz, wszystko przemawia za tym, że jednak ma wzrost, warunki, doświadczenie i oprócz tego, że ma warunki, to jeszcze potrafi je wykorzystywać i jest do tego bardzo sprytny i bardzo chytry w ringu, bo to, że masz warunki fizyczne, tak jak na przykład Zhang, który ostatnio walczył z Kabayelem, no to widzisz, no to jednak myślenie Kabayela potrafi zniszczyć te warunki fizyczne, a jednak Okoli jest jednak osobą o warunkach fizycznych i jednak tym IQ ringowym mocnym, także to tworzy zawodnika, tak?
No.
Myślenie, a nie tylko warunki fizyczne, bo wziąć kamień i rzucić to jest raz, ale wziąć kamień, rzucić i trafić to jest dwa, to są dwie inne rzeczy, także wiesz, no można w ten sposób to oceniać, tak?
Dobra, dzięki Nikodem. Tyle i zapraszamy kibiców na 12 kwietnia do Sopotu. Rywala jeszcze nie mamy, tak? Czy pewnie znasz, ale nie możemy ogłosić.
Wiesz co, rywala ja 99% znam, ja nie jestem tu od ogłaszania, wiadomo jak wyglądają, że tak powiem, sprawy promotorsko-zawodnicze, zawodniczo-promotorskie, także to nie ode mnie. Ja cieszę się, że wracam do ringu, pozdrawiam wszystkich kibiców, mam nadzieję, że po walce pogadamy sobie i mam nadzieję, że pogadamy sobie o jakichś następnych planach. No i tyle. Dzięki, Michu, za rozmowę i pozdrawiam wszystkich serdecznie po krótkiej czy długiej nieobecności. Życzę wszystkiego dobrego.
Czyli pierwszy plan wykonany, Jeżewski wraca, teraz tylko Fury. Wróci?
Fury wróci, już Netflix dzwonił, chcą to pokazać.
<laughs>
Ja Netflixa dużo oglądam, także to na pewno też obejrzę. <laughs>
Dzięki, Nikodem. Czekaj.
Pozdro, trzymajcie się.